Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić tak zwany checkbox. Mamy tutaj listę zadań do zrealizowania, zadania od 1 do 5. No i oczywiście po zrealizowaniu zadania moglibyśmy sobie napisać, że tak, zostało zrealizowane, zadanie pierwsze, zadanie drugie, zadanie trzecie nie zostało zrealizowane, ale jest na to dużo ciekawszy wizualnie sposób. Już Wam to pokazuję. Po pierwsze musimy mieć pewność, że mamy pokazaną tak zwaną kartę developer, więc klikamy sobie tutaj prawym przyciskiem myszy gdzieś na górnym menu, Customize the Ribbon i tutaj z prawej strony upewniamy się, że nasza karta developer jest zaznaczona. Zaznaczamy i OK. W tej chwili przechodzimy sobie tutaj do tej karty, a następnie mamy tutaj Insert. Możemy sobie wybrać Form Controls, to są takie prostsze formatki, i ActiveX Controls, takie trudniejsze, ale nie będziemy ich tutaj omawiać na dzisiejszym filmiku. Więc wybieramy sobie tutaj trzecie w kolejności checkbox z tej prostszej formy Form Controls. I teraz pokazał nam się taki krzyżyk, co oznacza, że możemy zacząć rysowanie. OK, narysowaliśmy sobie i widzicie, że mamy tutaj taką ramkę podświetloną. Mamy nasz kwadracik, w którym będziemy sobie ustawiać tak albo nie. No i mamy też tekst. Defaultowo jest to checkbox. Ja nie chcę go widzieć, więc po prostu sobie zaznaczam i kasuję normalnie tak jak tekst. Jeszcze chciałbym sobie nasz kwadracik tutaj przenieść w odpowiednie miejsce. Klikam sobie prawym przyciskiem myszy, pojawia mi się z powrotem ramka. Mogę ją sobie tutaj przesunąć łatwo na środek. I jedna ważna rzecz. Widzicie, że ta tutaj ramka zewnętrzna wypada mi daleko poza tutaj tą kolumnę. I teraz to nie jest tylko kwestia wizualna, bo jak odklikam, to wydaje się, że jest OK. A dlatego nie kwestia wizualna, że tak naprawdę ta ramka, jeszcze raz klikniemy sobie prawym przyciskiem myszy, ta ramka tutaj zewnętrzna wyznacza nam pole, które będzie, powiedzmy to, klikalne. Czyli jeśli ja gdziekolwiek w tym polu kliknę, to mi się ten tutaj checkbox zaznaczy. Spójrzmy sobie. Widzicie, że już mi się tutaj kursor zmienia na taką łapkę i wystarczy, że ja sobie gdzieś tutaj kliknę i już mi się checkbox zaznacza. Więc no nie chciałbym tego, chciałbym po prostu móc kliknąć tylko wewnątrz tego kwadratu, żeby mi się zaznaczało. I jeszcze raz prawym przyciskiem myszy klikamy i sobie tutaj to dostosuję tak jak chcę. Może też troszkę tutaj zmniejszymy na wysokość. I jest OK, jestem zadowolony. Wtedy klikając tylko w tym polu zaznacza mi się albo odznacza. Jeśli sobie kliknę, widzicie już gdzieś tutaj, to nie mam łapki, czyli mogę spokojnie w tej kolumnie coś pisać.
I pozostało nam już nic innego, jak tylko sobie to skopiować. Nie musimy teraz powtarzać całego tego procesu dla tych czterech komórek poniżej. Wystarczy, że sobie po prostu tutaj to przeciągniemy i widzicie, że mamy gotową listę. Możemy sobie zaznaczać zadania zrealizowane, niezrealizowane. Proste, łatwe, szybkie i przydatne.